Obecnie chciałbym Państwu pokazać dwie bransolety wykonane z brązu, które dosta- zostały dostarczone do naszego muzeum w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jest to najświeższe znalezisko yy, odkryte pod miejscowością Widawa i są o tyle interesujące, że takich bransolet, które często występują w parach, na obszarze Polski znamy do, yy, dosłownie kilka, kilkanaście. To są dwie z łącznej liczby jedenastu dwunastu egzemplarzy z obszaru Polski. I proszę zwrócić uwagę na ich bardzo charakterystyczne, ciekawe zdobnictwo plastycznymi żeberkami oraz elementami rombów, yy, rytych rombów z koncentrycznymi kółkami. Jako że one wyglądają na bardzo masywne i bardzo ciężkie, to one są stosunkowo lekkie, gdyż zostały yy, odlane z zastosowaniem specjalnej techniki metalurgicznej z tak zwaną duszą, czyli one są w środku puste i stąd ich znacznie mniejsza waga. Tego typu bransolety zostały wykonane na obszarze Polski pod wpływem rzeczywiście metalurgii zachodnioeuropejskiej. Na obszarze Polski, tak jak i na obszarze Europy Zachodniej, głównie na terenach Bawarii, Hesji, są datowane na tak zwany okres halsztacki C. To przelicza się w datach bezwzględnych na lata z ósmego i siódmego wieku przed naszą erą. Te bransolety będą wystawiane przez krótki czas w naszym Muzeum Archeologicznym i Etnograficznym w Łodzi.